Cześć, tu Olga. Jest to Nauka Polskiego. Dzień dobry. Cześć. Nazwałam ten podcast Małe Słowa, bo chcę dotknąć w nim spójników, partykuł i zaimków. Prawda, są to małe słowa w zdaniu, ale są niezmiernie ważne. A więc pierwsze zagadnienie. Czy jest różnica w wykorzystaniu wyrazów po co i dlaczego? Tak, jest. Pytanie po co to pytanie o cel czyjegoś działania, celowość jakiegoś zjawiska, o przydatność czegoś do jakichś potrzeb. Po co idziesz do sklepu? Po mleko. Jedziemy na dworzec po babcię, bo babcia przyjechała i trzeba ją odebrać. Pytanie dlaczego to pytanie o przyczynę jakiegoś zjawiska, powód jakiegoś stanu, motyw czyjegoś postępowania. Na przykład, dlaczego tlen jest toksyczny? Dlaczego nie byłeś w szkole? Nie wiadomo, dlaczego wyjechał. Nie wiadomo, z jakiej przyczyny on to zrobił. A więc jeszcze raz. Pytania o cel są pytaniami o zamierzony skutek działań. Pytania o przyczynę to pytanie o czynniki czy też warunki wywołujące dane zjawisko jako swój skutek. Skutek i przyczyna są antonimami. Dbajmy o logikę wypowiedzi i nie odpowiadajmy na pytania o cel, podając przyczynę, a na pytania o przyczynę podając cel. Na przykład, po co to zrobiłeś? Bo tak chciałem. Klasyczne pary pytań i odpowiedzi to po co, po to, żeby, po to by. Dlaczego? Dlatego, że. A więc po co to zrobiłeś? Po to, żeby ci zrobić na złość. Po to, żebyś wreszcie był zadowolony. W odpowiedziach na zdania przyczynowe używamy spójników bo, to jest neutralny i potoczny taki spójnik. Na przykład, a już myślałam, że to będzie najnudniejsze lato, jakie przeżyłam, bo wiosna była pod nosem.
Ponieważ. Właściwy polszczyźnie oficjalny. Takie obrazy są nawet bardziej wyraziste, ponieważ tętni w nich pasja. Gdyż. Książkowy i ograniczony stylistycznie. Dziękuję ci za pomoc, rzekł chłodno, gdyż jeszcze był na Aurelię obrażony. Bowiem, też książkowy i umieszczany nie tuż po przecinku, tylko jako drugi lub trzeci wyraz. Gdyby był sumiennym czytelnikiem, miałby zapewne kłopoty z dokładnym czytaniem gazety od początku do końca. Codzienne wydania miewały bowiem po kilkudziesiąt stron. I neutralny, najlepszy, zawsze odpowiedni stylistycznie, dlatego że. Warto pamiętać, że poprawna jest tylko ta konstrukcja, dlatego że. Nie tworzymy tautologicznych dlatego bo, dlatego że, ponieważ. Przecinek zazwyczaj jest umieszczany przed całą konstrukcją. Na przykład termin szkolenia został przesunięty, przecinek, dlatego że utworzono dodatkowo dwie grupy. Ale może być też wstawiony dopiero przed że, jeżeli akcent logiczny ma padać na dlatego. Na przykład termin szkolenia został przesunięty nie dlatego, przecinek, że utworzono dodatkowe dwie grupy, przecinek, tylko dlatego, przecinek, że obaj wykładowcy zachorowali. Forma celownika zaimka co, czyli czemu, w znaczeniu dlaczego, jest formą starą i z dawien dawna używaną w funkcji partykuły pytającej. W nowym słowniku poprawnej polszczyzny znajdziemy wiele przykładów jego zastosowania, nie tylko w wypowiedziach potocznych. I oto są przykłady. Czemu się tak nad dzieckiem wytrząsasz? Wydarza się to już po raz trzeci i nikt nie wie czemu. Czemu wpychacie pod szafę te paczki? Trafiły ci się przecież i dobre pozycje. Czemu nie korzystałaś? Czemu tak patrzysz smętnym wzrokiem? No i jeszcze trochę o spójnikach, które możemy w zdaniach sobie zamieniać.
I oraz. Znaczenie łączenia w zdaniu. Logicznej czy też semantycznej różnicy nie ma w nich. Ale oraz jako słowo dłuższe sugeruje ważniejszy podział strukturalny. A więc powiemy raczej jabłka i gruszki oraz jeżyny i maliny. I nie powiemy jabłka oraz gruszki i jeżyny oraz maliny. Następne spójniki, które też możemy w zdaniu zamieniać, to albo, bądź, czy lub. Znaczenie alternatywy. Posłuchajcie. Mówią, że to XVIII wiek, robota francuska albo włoska. Alternatywa. Każdego dnia Damian pracował na farmie bądź przy wycince pobliskiego lasu. Albo przy wycince też można sobie zamienić. Nie maluje przecież jabłek czy gruszek wyłącznie dla ich estetycznej urody. Jutro pojadę na grzyby lub na ryby. Albo na ryby też można sobie zamienić. Pamiętajcie, że nie możemy zamienić lub, albo na czyli. Czyli i mianowicie to spójnik wyjaśniający. Mianowicie taki spójnik, który wprowadza wyjaśniający komentarz do treści komunikatu. Na przykład pomógł mu bardzo, mianowicie znalazł mu pracę. Albo poprzedza wyliczenie. Na przykład przyszła cała rodzina, a mianowicie rodzice, rodzeństwo, dziadkowie. Spójnik czyli przyłączający zdanie lub wyrażenie wyjaśniające. Zobaczcie. Ola, czyli moja siostra. Kolejne krótkie, małe słówko byle. Ma wiele znaczeń. Byle i byleby. To spójnik wyrażający życzenie i warunek wykonania tego, o czym mowa w zdaniu nadrzędnym. Na przykład kup bułki, byle świeże. No najważniejsze, żeby były świeże. Albo spójnik wyrażający cel, którego minimalnym warunkiem osiągnięcia jest to, o czym mowa w zdaniu nadrzędnym. Na przykład zrobiłem to, byleś była zadowolona. Żebyś była zadowolona.
No i jako partykuła byle ma następujące znaczenia. Pierwsze, nadająca komuś lub czemuś cechę dowolności. Wyszedł pod byle pretekstem. Albo obojętność wyboru. Przenocujemy byle gdzie. Albo znaczenie wyrażające negatywną ocenę czegoś lub kogoś. Zadawał się byle z kim. Lub w połączeniu z poprzedzającym nie, wyróżniająca kogoś lub coś jako zasługującego na uwagę. Jej brat to nie byle kto. No i następne znaczenie, ta partykuła może wyrażać życzenie mówiącego. Byle szybko, aby szybko, tak możemy tak zamienić. No i jeszcze takie żartobliwe, teraz bardzo często spotykające się wyrażenie niestety albo stety. Tak mówimy, kiedy mówiący nie wie, czy to, o czym wiadomo, należy oceniać jako dobre, czy jako złe. Ale niestety nigdy nie było stety. Ani w Nowej Polszczyźnie, ani w Staropolszczyźnie, ani w zamierzchłej prasłowiańszczyźnie. A jednak nie, znajdujące się na początku niestety, to to samo przeczenie, które poprzedza wiele innych wyrazów, takich jak nieszczęście, niechęć czy nieładnie. Dwojako interpretuje się pochodzenie słowa niestety. Część etymologów skłania się ku uznaniu przysłówka niestety za skróconą postać staropolskiego wykrzyknika nie stojcie lub nie stocie, będącego okrzykiem wzywającym pomocy. Owo nie stojcie to nic innego jak nie stójcie, czyli łapcie go, za nim, dawać go. Ciekawie, że dzieci często mówią na nietoperza toperz. Czy wiecie, kto to jest nietoperz? Это летучая mysz. Bo uważają, że to nie na początku jest negacją, jak nie królik, nie lis. Znalazłam taką anegdotę. Jasio mówi do taty w zoo. Tato, patrz, toperz. Nie toperz, odpowiada tata. No, jak nie toperz, to nie wiem co. <laughs> Słuchajcie, te małe słówka, spójniki, partykuły, zaimki, choć są wyrazami nieodmiennymi, oprócz zaimków oczywiście, służą do modyfikowania znaczenia wyrazu lub zdania. Partykuła umożliwia wyrażenie emocji.
Na przykład chodźże prędzej, no pośpiesz się. Rozkaz, nakaz, życzenie. Niech Kaśka tu przyjdzie, oby mu się udało. Pewności lub przypuszczenia. Na pewno potrafisz pięknie malować. Arek chciałby być wyższy. Zaprzeczenia lub potwierdzenia. Mój pies nie potrafi szczekać. Tak, jest bardzo łagodny. Pytania. Czy masz brata? Rzeczywiście chcesz to zrobić? I podkreślenie znaczenia czegoś. Tylko ty potrafisz to zrobić. Znamy się dopiero tydzień. Te wszystkie słówka udokładniają zdanie, nadają im inne znaczenie. Spójnik zaś łączy, spaja elementy w obrębie wypowiedzi, wyrazy w zdaniu. Na przykład Ania i Kasia mają dziś urodziny. Ubierz kurtkę lub płaszcz. Lub zdania składowe w zdaniu łączą. Na przykład myślę, więc jestem. Śpiewam, mimo że nie potrafię. Będziemy jeszcze wracać do tego tematu, także słuchajcie moich podcastów. To wszystko na dzisiaj. Pa, pa.